A na koniec, jako wynagrodzenie za wszelkie dobro, a nawet cuda, został mi przygotowany krzyż, ciernie, biczowanie, gwoździe i żółć. Zostałem bowiem wyszydzony, znieważony, przybity do krzyża, przeklęty, pełen udręki i bólu, bez jakiegokolwiek pocieszenia i pomocy. I tak wyczerpany w całkowitym opuszczeniu, umarłem na krzyżu. Najpierw jednak modliłem się i oczami pełnymi miłosierdzia patrzyłem na wszystkich, którzy mnie obrazili i doprowadzili do śmierci. Zobacz więc, jak ukochałem i przyjąłem na siebie to wszystko, czym Ty się brzydziłaś, oraz jak znienawidziłem i potępiłem to, co Ty kochałaś.
W cierpieniu umieściłem moje królestwo, jako król, jako król boleści, aby Tobie ofiarować królestwo wielkiego szczęścia.
Spójrz na krzyż, a zobaczysz głowę Jezusa pochyloną, by Cię pocałować. Jego ramiona rozwarte, aby Cię objąć. Jego serce otwarte, by Cię przyjąć, by zamknąć Cię w swojej miłości. Krzyż jest znakiem największej miłości Chrystusa do Ciebie i do mnie. Przyjmijmy Jego krzyż we wszystkim, co zechce nam dać, i oddajmy Mu z radością wszystko, co zechce zabrać.
Zawitaj ukrzyżowany, Jezu Chryste, przez Twe rany, króluj na niebie. Prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie. Przez Twoje gorzkie skonanie, litościwy bądź nam, Panie. W ostatnim zgonie miej nas w obronie. Na prawej postaw nas stronie. Króla z duszą się
A ona wciąż pod krzyżem czeka, pomiędzy bólem pożegnania a pustym grobem, co triumfuje wielką chorągwią zmartwychwstania. A ona wciąż podnosi oczy, czułym bandażem, gdzie twe rany i bok przebity włócznią grzechu i gdzie jej syn ukrzyżowany. A ona wciąż najczulsza matka, u jego stóp i w czas milczenia sercem przebitym mieczem bólu dźwiga wraz z synem krzyż zbawienia.
Cóż ja pocznę utrapiona, matka Twoja opuszczona, straciwszy Ciebie. Weź mnie raczej na śmierć z Tobą, wolę umrzeć razem z Tobą, żyć z Tobą w niebie. Cóż ja pocznę na świecie, kiedy pozbyła Ciebie, Synu najmilszy, marnie straciła. Cóż ja pocznę utrapiona, matka Twoja opuszczona, straciwszy Ciebie. Weź mnie raczej na śmierć z Tobą, wolę umrzeć razem z Tobą, żyć z Tobą w niebie.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy słowo mego jęku. Boże mój, wołam przez dzień, a nie odpowiadasz. Wołam i nocą, a nie zaznaję pokoju. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, rozwierają wargi, potrząsają głową. Zaufał Panu, niechże go wyzwoli, niechże go wyrwie, jeśli go miłuje. Przebili ręce i nogi moje. Policzyć mogę wszystkie moje kości. A oni się wpatrują, sycą mym widokiem. Moje szaty dzielą między siebie i losy rzucają o moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka. Mocy moja, śpiesz mi na ratunek.
To koniec, całkowity koniec. Koniec męki, koniec cierpienia. A Jezus, osamotniony na krzyżu, skatowany, wycieńczony, opuszczony przez ludzi, zapomniany przez Boga. Łapie ostatni oddech, zbiera siły na ostatnie wołanie. Po co jeszcze mówić, skoro to już koniec? Po co szukać reszty sił, aby donośnym wołać głosem? Czyż Bóg nie usłyszy samej myśli? Czy tylko Bóg miał słyszeć? Nie. Wzmógł wołanie z krzyża, abym i ja usłyszał, że duszę Bogu oddaję. Oddaję się w ręce Boga, zanim z martwych powstanie, zanim Królestwo zwycięży, zanim inna pewność nadejdzie, oprócz tej, która z wiary płynie.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Odszedł pasterz od nas, zdroje wody żywej. Zbawca źródło łaski, miłości prawdziwej. Odszedł pasterz, odszedł pasterz,
O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Oto boski Zbawca zamki śmierci zruszył. Zburzył straszne ognia, duszom życie zwrócił. Odszedł pasterz, odszedł pasterz, o Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.